Nie zawiodłam się, było tak, jak tego oczekiwałam, słonecznie, wakacyjnie, erasmusowo.
No Walencja.
Na początku to była trochę taka zgadywanka, tak, bo nie do końca człowiek wie, zanim nie pojedzie na to miejsce, czego dotyczą te przedmioty. No trzeba to zweryfikować. Wszystkich to czeka, jadących. Nie znam chyba osoby, która pojechała na Erasmusa i od razu miała wszystkie przedmioty super, wszystko się podobało, nie trzeba było nic zmieniać. Często się mówi, że w Hiszpanii na Erasmusie no często się nie zdaje przedmiotów, bo po prostu ci nauczyciele właśnie oceniają miarą hiszpańską, nie mają skrupułów, nie ma zmiłuj. Teraz z perspektywy czasu i już mieszkania w Hiszpanii trochę dłużej, wiem, że to jest po prostu styl hiszpański, że nie ma czym się stresować, że to jest normalne, ale też były czasami no nie do końca miłe sytuacje. Chcieliśmy zjeść z moim kolegą właśnie z Polski lunch po prostu na stołówce. No i ja już tam się nauczyłam powiedzmy takich formułek, jak to zamówić i tak dalej, żeby sprawnie poszło po hiszpańsku. A ten mój kolega dalej, że tak powiem, bawił się w angielski, a ta pani wydająca jedzenie na stołówce, czy tam pracująca, powiedziała mu, że jeśli nie powie teraz po hiszpańsku zamówienia, to nie zje na stołówce. I można opowiadać naprawdę godzinami. Ja też ze względu na traumy wiele wyparłam z pamięci. <laughs> Trzeba bardzo uważać, bo my zostaliśmy po prostu okradnięci. Niestety nie miałyśmy szczęścia do współlokatorki. To była Włoszka z piekła rodem. Co było szokujące, jak przyjechałyśmy tam pierwszego dnia, tu też się można zdziwić, w Hiszpanii mieszkanie otrzymałyśmy brudne, po prostu całe brudne, musiałyśmy je sobie całe posprzątać. Miasto jest po prostu przepiękne. W ogóle architektura tej Walencji, to jak łatwo się poruszać po tym mieście, ile jest w ogóle do zwiedzania, do robienia, no coś niesamowitego. To wszystko jest tak ekscytujące i daje tyle bodźców, że potem powrót do takiej, można powiedzieć, szarej naszej polskiej rzeczywistości jest trudny.
Nowy odcinek podcastu Erasmus Play już 8 sierpnia.